Finish him!
Siemaneczko kochani, witam Was bardzo, bardzo serdecznie. Chciałem Wam pokazać moje gry na PlayStation 3, które zakupiłem na niedzielnym targu. Wiem, że dzisiaj już jest środa, aczkolwiek no niestety nie miałem po prostu czasu na nagranie, chociaż że jest tych gier naprawdę mało. Ale cóż, środa, jak wiecie, dzień pokazywania gier. Więc kochani, pierwszy mój zakup były to dwie gry na PlayStation 3. Za obydwie zapłaciłem 7 euro, czyli wyszło mi 3,50 euro za sztukę. Pierwsza z nich to Need for Speed Most Wanted. Tutaj akurat książeczki w niej nie ma. Stan jest super, naprawdę bardzo fajnie. Jedyne co, no właśnie, co mnie boli, to to, że książeczki nie ma, chyba że tutaj w niektórych grach po prostu ich nie ma, ale wątpię, żeby w tej akurat jej oryginalnie nie było. I druga akurat super, super mi się trafiło, Crysis trójka, na to, że mam jedynkę, mam dwójkę, a nie mam trójki. Więc teraz już ją mam i tutaj tak samo właśnie, kurczę, są tutaj te papierologia. Nie wiem, jeżeli ktoś wie, czy to tylko było to w środku, napiszcie mi proszę. Jeżeli nie, no to po prostu będę musiał sobie doszukać do nich tych książeczek. Więc tak, za te dwie 7 euro, czyli tak jak już wspominałem, 3,50 za sztukę, ale to, co spodobało mi się najbardziej i taki naprawdę już jeden z fajnych zakupów, jest to Battlefield Bad Company, też na Playa trójeczkę w metalowym opakowaniu. Tak ona wygląda. Tutaj właśnie na początku myślałem, że jest porysowana albo zerdzewiała, ale to po prostu taki efekt jest tego opakowania. I tutaj mamy tak samo już książeczkowaną. Tutaj chyba jest plakat w ogóle tego BFK w środku, także wszystko zachowało się w jak najbardziej rozsądnym, no, wiecie mi, o co mi chodzi, nie? I o, tutaj sama gra tak naprawdę chyba jeszcze ani razu nie śmigana była. A może była. To jakieś są odciski paluchów, ale to nie wiadomo, czy to też nie moje. Kochani, więc tak, za tego BFK zapłaciłem 5 euro, czyli już taka jak dla mnie cena wygórowana, jeżeli chodzi o gry na PlayStation 3, które kupuję tutaj w Belgii, bo przeważnie łykam je w o wiele, o wiele lepszych cenach. Aczkolwiek, no szczerze mówiąc, tak samo właśnie na tym jarmarkcie, no nie było nic ciekawego. Były tam oczywiście, byli sprzedawcy gier, aczkolwiek już tacy, którzy wiedzą i znają się na cenach tych gier, więc niestety do takich ludzi nawet nie uderzam, bo skoro mam płacić po 20 euro za grę na PlayStation 4, no to to już jest dla mnie jak najbardziej naprawdę wygórowana i wybitna cena. Chodzi po prostu o to, żeby tanio kupić i ewentualnie drożej sprzedać na internecie. No, takie jest przynajmniej moje założenie. Więc kochani, no dziękuję Wam za uwagę. Życzę Wam miłego tygodnia i jak wpadnie mi coś nowego, to oczywiście Wam pokażę. Trzymajcie się cieplutko. Essa!